Cześć kochani, witajcie w dzisiejszym vlogu. Postanowiłam nagrać vloga, ponieważ poczułam taki świąteczny nastrój, gdy ten śnieg spadł. Tata oczywiście już odśnieżył. Śnieg jeszcze dobrze nie spadł, już jest odśnieżone. Cześć Arielciu! Co to jest? Co to jest? Co to jest? Śnieg, Adelciu? Śnieg spadł? Leosiu, twój pierwszy w życiu, co? Twój pierwszy w życiu śnieg. Aha, ja jestem ciekawsza, okej. Cześć, Adelciu! O, Beniusia przyszła, Melcia przyszła, siemanko! Siemanko! Jeju, te stópki na tym śniegu, jak to słodziutko wygląda. Rozpływam się. No to, dobre? Dobre. Ty jesteś niemożliwy. Co chodzisz za mną? Leć do nich. Chcesz być, ty jesteś vloger, tak? Przejmujesz kanał. Dawaj, bum, kuleczka. Tak się piesek cieszy ze śniegu. Tak się cieszy. Cześć kochani. Nadszedł czas, żebym i ja się z wami przywitała na tym vlogu. Cześć Matyldziu, jestem z Matyldzią. Wydała przed chwilą okrzyk szczęścia i radości na mój widok. Teraz tak się wygląda, jak się idzie dać alpakom obiad w południe. Słuchajcie, kurtka, skarpetki po kolana, już tego nie będę komentować nawet. Komin, czapka, rękawiczki. Moja Matyldzia, kochaniutka. Osiołek, tobie też damy jeść, tak? <laughs> Tak, tak się tulisz, o Boziu. Buziaka chcesz? Dawaj buzi, dawaj buziaczka. Matyldziu, kto tu jest? Matyldzia jest? Matyldzia jest na vlogu? Dawaj buziaka. Nauczyłam ją, też daję, jak alpaczki. Dawaj buziaczka. Matyldziu. Matyldziu, śnieg spadł. Nie masz trawki? Kubraczek ci dzisiaj muszę zamówić. O, może jak dodam tego vloga <laughs> dzisiaj, to mi ktoś doradzi, bo wieczorem będę się główkowała nad zamówieniem dla niej kubraka, jakiegoś kubraka. W sensie takiej derki, wiecie, jak na kucyki się nakłada, na koniki, no bo to jest o taki nasz mały kucyk. Wpisywałam derki dla osiołków, ale średnio. I ja też nie wiem, czym się sugerować, czy to tak jak u alpak, więc może ktoś mi doradzi, ktoś się zna. Bo wtedy jak zamawiałam kantarki, to fajnie mi doradziliście. Kantarki dla osiołka. Znaleźliśmy kantarek w Baszkowicach, będąc na targach. No i buziaczka. Dawaj buziaczka. Matyldziu, bo ja idę dać alpaczkom. Ja idę od ciebie. Uszy stanęły. No alpaczkom idę dać. Buziaczek, buziaczek. Dostaniesz. To chodź. To chodź do środka, też dostaniesz. Dobra, idziemy, słuchajcie, dać alpaczkom. Matyldzia, idziesz? Słyszycie, jak zgrzyta fajnie śnieg pod stopami.
O, owieczki. <laughs> Matyldzia idzie? Biegnie, patrzcie, jak biegnie. Chodź, Matylda, chodź. No to idziemy w takim razie im też dać jeść. Najpierw zawsze daję alpaczkom, dopiero później przychodzę do osiołka. Słuchajcie, mój tata, nie wiem, czy on tak nie lubi śniegu, czy ten śnieg mu w czymś wadzi. No nie, no fajnie, że jest odśnieżone, ja się bardzo cieszę, ale jeszcze śnieg nie zdąży dobrze spaść. Już mamy na odśnieżane, już nawet jakbyśmy chciały iść na sanki, to drogi poodśnieżane. Siemaneczko! A tu radyjko gra. Tata ostatnio zamontował Matyldzie i owieczkom radyjko. Znowu cieszący się osiołek, to się cieszy. Dobra, daję jej jeść i idziemy do alpak. Wszyscy jedzą, wszyscy są szczęśliwi. Tak? Tata pojechał po dostawę sianka, robimy <laughs> zapasy na zimę. Cześć! Tu też radio gra. Proszę, wy to macie muzykę tutaj cały dzień. Cześć! Leoś już czeka, tylko mnie zobaczy, usłyszy mnie, to już głowa jest wyciągnięta i czekasz, przyjdę, tak? Już dajemy jeść. Wszystkie się zleciały na mój widok, tak? Poruszenie. Poruszenie. Co to za poruszenie tu jest? Mój Beniuś. Zamontowaliśmy również zwierzakom dzisiaj grzałki do wody, ponieważ już jest minusowa temperatura, żeby woda nie zamarzała i była w miarę cieplutka. No. Macie grzałki w poidełkach. No. Co to jest za śnieg, Jojuś? Co to za śnieg spadł? Gdzie jest trawa? No, Ajworuś. Poruszenie, bo już godzina 14 się zbliża. Tak, obiadek dajemy. Beniuśka, cześć. Leoś, tutaj, Leoś, tu. O, perełka za to przyszła. <laughs> Ogon w górze, jak Benek. Cieszycie się? Cieszycie się, że zima jest? No. Beniu, tobie bardzo śnieg smakował. Tak? Widziałam, jaki pyszczek miałeś. No. Śnieżny chłopak, nasz bałwanek mały. Ulepimy bałwana razem? Ulepimy bałwana? No.
Słyszycie ten śnieg? Ale moja ulubiona pora roku to jest lato. Ja jesieni na przykład nie lubię. W sensie taka złota polska jesień do zdjęć, jak jest tak ładnie, jeszcze słońce świeci, <laughs> może być, przejdzie, ale i tak nie przepadam. No i zima też przejdzie, bo zima jest fajna do fotek, jest jasno, więc śnieg daje, tak wiecie, że jest jasno. Nie mówię o tym, że o 16 jest już noc, <laughs> bo to jest średnie. Wracam do domu, jest ciemno, wyjeżdżam z domu, jest ciemno. Gdzie jest ten dzień? Czy wy też czujecie ze mną ten świąteczny klimat? O, tata jest. Chłopaki, co to? Wyjdźcie na zewnątrz. A nie, zamknięci jesteście. Tata, otwórz im furtkę.
Komu?
Chłopakom, na chwilę. Jojuś, chodź. Jojuś, chodź na chwilę. Co to się świeci? Jojuś. <laughs> Dobra. Zamykamy zwierzaczki, próba generalna przed rozpoczęciem odliczania do świąt z alpakami. O, Ajworuś w szoku. Ajwory, co to? Spójrzcie, kochani, no pięknie jest. Śnieg spadł, trzeba było odpalić lampki, sprawdzić, czy świecą. Cudnie. Cudnie. Radyjko gra jak zwykle w tle. Adelciu, a ty byłaś zobaczyć, jak się lampki świecą? Leoś. Leoś. Buziak. Bo praktycznie zakończymy materiał. Buziak pożegnalny. Ty byłeś dzisiaj gwiazdą na tym vlogu. Buziol. No, słodziaczek, słodziaczek mój. No dobra, już nie dotykam. Arielciu, ładne lampki? Beniuś już nie wychodzi. Ben. Benek. On <laughs> jeszcze nie widział. <laughs> Dobra, dajemy jeść. Nasze alpaczki dostają teraz kolację. Tutaj są wysłodki buraczane, dosłownie troszeczkę by zagęścić. Sieczka alpagras i buraczek z marchewką starkowany, który zazwyczaj dostają w południe, ale dzisiaj dostają wieczorem. O, i sieczka. Adelka ze swoim przybranym synkiem. Leoś, tak, ty. Spójrzcie, jakie słodziaki od początku przy jednej rynnie.
Dziękujemy Wam, kochani, za uwagę, za to, że dotrwaliście do końca. Nie wiem, ile ten materiał dokładnie trwa, bo starałam się nagrywać jakieś urywki i nie wiem, czy cokolwiek z tego wybiorę. Jeżeli macie ochotę zostawić jakiś komentarz, macie jakieś pytanka, to śmiało piszcie, ja uwielbiam je czytać. Możecie zostawić kciuka w górę dla motywacji i subskrypcję, by dostawać powiadomienia o każdym naszym filmiku. A teraz zapraszam Was jeszcze na Instagrama i Facebooka, gdzie jesteśmy aktywni niemalże codziennie. A od grudnia zaczynamy odliczanie do świąt z alpakami, czyli naszą coroczną tradycję i codzienne posty. Do zobaczonka. Buźka.